W dzisiejszym odcinku sprawdzimy naszą wiedzę dotyczącą filmów świątecznych. Każdy z nas ma grzybki.
A na ekranie będą wyświetlać się fragmenty zdjęć z filmów świątecznych i kto zdobędzie najwięcej punktów, wygrywa dwie stówki.
Tak, mała symulacja. Patrzę, patrzę, o, znam film. Czy to był Kevin sam w dupie? Tak, gratulacje, masz punkt, dziękuję.
3, 4, patrzymy.
Kochani, bo to może być albo Kevin sam w domu, albo Kevin sam w Nowym Jorku.
Okej.
No to dawaj.
I teraz, nie no jednak ma żelazko odbite na twarzy, więc jest to Kevin sam w domu.
No i gratulacje!
Jej, brawo dla Wiki.
To taka rozgrzewkowa.
Ja ogólnie nie znam filmów świątecznych tak dobrze. Wiem, że Patryk z Wiką oglądają ich bardzo dużo, więc obawiam się, że to była moja tylko jedyna okazja na zdobycie punktu.
Nie, myślę, że będzie jeszcze i proszę się doceniać bardziej.
Myślę, że Patryk bardziej zna filmy świąteczne niż ja. Ogólnie jak rozpoczął się grudzień, to od razu powiedział wszystkim: o, kocham ten sezon, bo będę oglądać romantyczne, świąteczne filmy. To jest bardzo słodkie w nim.
O, jaki kochany. Aj, no kurde! Ach.
Grinch, ale tam jest dalsza część tego tytułu, czyli nie jak zniszczyć święta, tylko Grinch.
<gasps> Tak!
Potwór niszczący święta?
Grinch świąt nie będzie.
Nie, nie,
A!
Nie?
nie. Czy świąt nie będzie?
Jak to?
Dobra, jeszcze raz.
Dawaj, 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 klikaj.
Grinch, jak ukraść święta.
I teraz kto ma punkt?
To tak, no.
Świąt nie będzie.
Tak.
Czyli ja! Tak!
Brawo!
Jezus Maria! Brawo dla ciebie i lecimy z kolejnym filmem.
Dziękuję bardzo.
I na razie są mega proste te filmy, takie klasyki klasyków. Za chwilę będzie Elf, o ile się
Tak.
Dobra.
chcecie założyć.
3, 4.
O, dobrze, że nie klik.
Oh shit.
Dobrze, że nie mam tego, bo kompletnie nie wiem.
Oglądaliśmy to z Patrykiem. Ej, on oszalał. On oszalał chyba. Ogólnie to jest film, który ostatnio był dodany na Netflixa, ale totalnie nie pamiętam tytułu.
O kurde. Ej, no to strzel nazwę.
To
Świąteczne zakłopotanie.
Last Christmas.
O, a ja chciałem jeszcze spróbować.
Serio? Nikt by nie wiedział.
O dobra, słuchajcie, nikt w tej rundzie nie zdobywa punktu. Może Patryk będzie bardziej wyrozumiały dla nas.
No bo on jest świrem świątecznym.
On by też nie pamiętał tej nazwy.
Ja myślę, żeby pamiętał.
Trzeba podać poprawną nazwę.
Podaj poprawną nazwę.
Wiem, to jest Shrek, ale to poczekajcie, to jest ta wersja świąteczna i to jest chyba Pada Shrek!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, fajnie.
Pada Shrek.
A ja bardzo lubię tę bajkę w ogóle. To jest niesamowite, że Shrek, czy tam DreamWorks właściwie, wypuszcza różne Shreki na różne okazje. Jest na święta, jest na Halloween, też bardzo fajne.
No dobra, pierwszy punkcik, czyli mamy remis wszyscy. Okej, to teraz piąty film.
Dobra. O.
No i po co żeś tak zrobił, jak nie wiesz? <laughs>
To jest, proszę ja ciebie, dobra. To jest święta last minute.
A wiesz, że chciałabym to samo powiedzieć?
Serio?
Ej, dobrze?
Nie.
Kevin sam w Nowym Jorku.
Nie?
Gdzie ty tu widzisz Kevina?
No nie musi być Kevina, to może być zmyłka.
Dobra. To ja próbuję Holiday.
Ej, mógł to być Holiday ogólnie.
Nie, Holiday nie. Musi być Cameron Diaz,
Oh yeah.
Ale skąd wiesz, czy to nie jest jakaś randomowa wstawka?
żeby było Holiday.
Co to jest za film?
Wariackie święta.
A w dupie święta!
No, na pewno.
Nie ma takiego czegoś, nie ma takiego bicia. Następny, bo to jakiś, kto ogląda takie filmy świąteczne? I teraz połowa Polski się oburzy.
Ja w ogóle nie kojarzę tego filmu, ale to oznacza, że mamy dużo filmów do nadrobienia w te święta.
Tak, tak.
Widzowie, jeżeli ich nie oglądaliście, to też macie fajną okazję.
Wy macie do nadrobienia nasze daily przede wszystkim i nasz finał.
Nasz finał w ogóle.
24 odcinki, 24 godziny.
No właśnie.
O Jezus Maria, szaleństwo na polskim YouTubie.
Ej, w ogóle mój grzybek nie reaguje, jak go naciskam.
Mogę ci zmienić grzyba.
Muszę zmienić grzyba.
Ej, co to jest?
Mapety wersja świąteczna. Świąpety.
Nie.
U!
<laughs>
A gdzie ty masz grzyba?
Tu.
Grzyba walić trzeba. Nie! <laughs> To jest pewnie taki film o takim świątecznym potworze, co lata po niebie, taki biały.
Ale to nie możesz mówić, o czym jest, tylko jak się...
No wiem, ale próbuję przypomnieć sobie nazwę. Jest taka piosenka.
Serio? To jest to? Du, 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 du.
Ale mi teraz psują, ale mi psują.
Nie, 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 to jest Barbara Streisand. Dobra, ja mogę powiedzieć tylko jedną część.
Dobra, nie wiem.
Gremliny wersja świąteczna.
Serio?
Nie?
To nie są gremliny?
Co to było?
Gremliny rozrabiają.
Bartek, byłeś blisko, no ale niestety punktu nie zdobywasz, a teraz lecimy z kolejnym.
Nic się nie dzieje. No i co to jest?
Uuu, Kraina Lodu!
To jest Kraina Lodu?
Tak.
I teraz...
Kraina Lodu to jest świąteczny film?
Dobra, to ja... Kraina Lodu 2.
Jest dwa? Dobra.
Teraz to mnie zagięłaś.
Kraina Lodu świąt nie będzie.
<laughs>
<laughs> Nie, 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 stop, stop. Pingwiny z Madagaskaru.
Nie, to jest Kraina Lodu, ale czekaj, ty byłaś tym stworem
<laughs>
No byłam.
przecież na Frozen 2 czy Frozen 1?
Nie, jeden.
O, czyli Kraina Lodu dla mnie.
O, czyli Wika dostaje punkt.
Patryk po angielsku zapisał, co jest.
Kurde, bo to jest ten, co Olafa gonił, tak?
Tak.
No nie.
Akurat to można było zobaczyć na tym odcinku, gdzie Patryk był Olafem, a Fausti był Anim.
A ja byłam, tak.
Taka to. No i co to jest?
Elf. Elf.
A, racja. Kurde, to jest elf.
Brawo, punkt dla Wiki.
Brawo, ładnie. Kurde, zapomniałem, że ta laska była w elfie. Ja w ogóle też go nie oglądałem, wiem, że jest śmieszny i to wszystko.
Mam elfa.
4.
Boże, jak tego nie wiesz, to ja nie wiem.
Kevin sam w Nowym Jorku.
No,
No.
Ale to jest fajne, że tutaj jest Donald Trump.
dobrze.
Żadnej innej klatki z tego filmu bym nie wiedział, ale tą wiem tylko i wyłącznie dlatego, że jest tu Donald Trump. Tylko i wyłącznie dlatego. A wiecie, że ja nie oglądałem tego filmu?
Tak.
Ale widziałem, byłem w hotelu, w którym on był.
Co? Co roku?
A no tak, bo byłeś w Nowym Jorku.
Bo byłem w Nowym Jorku. Zapraszamy na odcinki.
Widziałeś ten hotel?
Tak, oczywiście. Czyli mam 2 punkty!
Punkt dla Bartuszki.
O, a to no ja na przykład nie mam pojęcia, co to jest.
Piękna i Bestia.
Pogromca i Śnieżka.
Śnieżka i krasnoludki.
Dziadek do orzechów i cztery
A, to dlatego nie wiemy, bo my tego dziadka do orzechów.
I co?
Cztery królestwa.
To jest ta dziewczyna, główna postać i są te potwory.
Ja tego nie oglądałam, bo my gadałyśmy, że tylko oglądałyśmy Dziadka do
Ładna. Ładna.
Wersja
orzechów Barbie.
Ładna, fajna.
Ja bym powiedział klopsiki i inne zjawiska pogodowe.
Ej, dobra, <laughs> tak.
<laughs>
Nie wiesz?
Nie.
Nie kliknęłaś. Tracisz możliwość.
Tak.
Ziomal w zielonej bluzie.
Minionki, wersja świąteczna.
Nie, no jakie minionki, Fausti.
Minionki! Nie, to będzie Tomek i Kraina Prezentów.
Co to jest?
Ej, ogólnie jak powiesz nazwę, to na pewno będę kojarzyć, bo widziałam to.
Artur ratuje gwiazdę.
Tak.
Ekspres Polarny!
O wow.
Nie strzeliłabym, ale to jest to. Tak.
Tak!
Tak.
Ogólnie ta bajka jest turbo dziwna. Ona jest mega dziwna, ale ma taki klimat świąt, że jest...
Tak, dziwna ta...
Bardzo ją lubię, bardzo ją lubię.
Boże. Kojarzę...
Święta last minute!
To będzie to.
Tak? O
Yes!
Tak, dobrze.
kurde!
Tak!
Ten film oglądałem kiedyś i mi się podobał, był fajny.
Był śmieszny, no.
Bo to jest taki stary świąteczny film, a stare świąteczne filmy są najlepsze.
Tak.
Te nowe? Nie. Szczególnie jeśli jest w nich Tomasz Karolak. <laughs>
O nie!
Holiday!
O nie!
Holiday!
O nie!
Holiday!
Czekałam na to!
No.
Tak!
No, gdyby nie Cameron Diaz, byłoby...
Tak! Cameron Diaz, kocham cię! Piękna kobieta.
Ładna jest, no.
Fajna baba. Z klasą.
Jak wino.
O Jezus, tak.
Im starsza, tym lepsza.
Jakby ona była winem, to bym polizał tę butelkę.
Lecimy dalej.
3, 4.
Co to to?
Może wiem!
Dobra, ja obstawiam... Ej, no, co to było?
Boże, sorry.
Opowieści z Narni.
Nie.
Dobrze, to jest...
No gdzie? A i to jest ten Mikołaj!
Nie.
Co, kto to jest?
Gdzie był taki chłopiec i ktoś z rogami?
Ty, to jest jakiś szatan, jakiś diabeł. Ja chyba pasuję, wiecie?
Świąteczny potwór.
Uuu. I co, to jest dobra odpowiedź, nie? Dobra, to ja dam Klątwa Świąt. Dobre, co?
Uuu.
Nie?
Nikt nie zgadł?
Kurde.
Krampus.
O, jest takie coś.
Ja to nie znam takiego filmu.
Przepraszam.
Krampus?
Ja też.
I to pewnie jest ten stwór. To jest Krampus.
Pewnie tak.
O Boże, dobra, wiem, opowieść wigilijna.
Co to jest?
Nie, Kroniki świąteczne.
Ale już nie możesz!
Ale...
No nie wiem, czy można to zaliczyć.
Kronika...
A czemu niepełny tytuł?
Kronika świąteczna.
Kroniki Świąteczna. Jakby to było dobrze.
Jaki jest tytuł?
Kronika Świętego Mikołaja.
A, sraja.
O Boże! Ej, może Patryk pomylił. Miejmy nadzieję.
Ty powiedziałaś kroniki świąteczne, ja kronika świąteczna, a Bartek kronika świąteczny.
Świąteczne.
Kronika świąteczna.
<laughs> Więc trzeba spróbować różnych opcji, wariantów.
Kronika świąteczna to jest prawidłowy tytuł.
Czyli ja powiedziałam co?
Kroniki świąteczne.
A ty powiedziałeś kronika.
Kronika świąteczna.
Dobrze! Fausti zdobywa punkt!
Ej, dobrze!
Ej.
Ej, ale co Patryk odwalił?
Dobra, zamykamy oczka.
O, o!
Ej, dobra.
Kto to jest?
Uwielbiam tego aktora ogólnie.
Ogólnie gdyby nie Holiday, to odpowiedziałem, że to jest Holiday.
O kurde. To są ten! Kurde, ja mogę tutaj pierdzielnąć największą głupotę. A czy to jest Bridget Jones? Nie.
Tak.
Tak? A jak to się nazywa?
Tak.
To się nazywa Bridget Jones?
Nie.
Czy dziennik Bridget Jones? Nie? Kurde. Nie.
To nikt nie wie.
Kurka wodna.
Nie wiemy.
Co to jest?
To właśnie miłość.
A, faktycznie!
O.
Fajnie jest ten film.
Szklana pułapka. To jest świąteczny film, what the fuck? Ej, dobra, no i fajnie. Po polsku Szklana pułapka, tak?
Ja to nie rozumiem tych memów.
Fajny film swoją drogą.
Zamykamy oczy.
O kurde, przepraszam, przepraszam, bo ja po prostu znam, wiem, co to jest, ale to ma taki tytuł dziwny. Kurde, to jest coś...
Poczekaj, upiorne święta ja dam.
Miasteczko Halloween.
A.
Miasteczko Halloween! No to
Ej!
Czajcie świąteczny film o nazwie Miasteczko Halloween.
Halloween! No to Halloween!
Ale to jest przetłumaczony na polski taki tytuł. W ogóle często tytuły z angielskich na polskie są fatalnie tłumaczone.
Czajcie The Nightmare Before Christmas i...
No to, ale to samo Die Hard, Szklana pułapka. What the fuck? No to cóż, nikt tutaj nie ma punkta w tej kolejce.
Nie?
Nie ma.
Trudno, zamykamy oczy i kolejna.
O!
Ostatnie? O, to trzeba się spiąć.
Oj, to ja... A ja nie mam szans się odkuć.
3, 4.
O!
O, smutny bałwan!
Co to za bałwan? <laughs>
Smutny bałwan.
Ja tego nie znam.
Nie?
Kojarzę obrazek.
Nie zgadłem? No i trudno.
Ej, kojarzę ten obrazek. To wygląda jak z horroru jakiegoś tak samo.
Strasznie to wygląda.
Pada śnieg.
Uuu.
Dobra. To ja dam opowieść wigilijną, bo nie było. Więc może to jest jakiś fragment.
Nie.
O!
Widzowie, akurat wróciłem i widzę, że jest ostatnia runda, dlatego wam pomogę.
Tak. No.
Jest to bardzo znana postać świąteczna. I
Święty Mikołaj. <laughs>
Snowman.
taka postać świąteczna, która ma na przykład imię po angielsku i
Rudolf, czerwononosy.
Fausti próbuje po prostu.
Ej!
jest też bajka stricte o tej postaci. Poczekaj.
Strasznie chciałbym powiedzieć Shrek, ale wiem, że to nie Shrek.
Poczekaj. Było to na przykład w Strażnicy Marzeń.
Jest coś takiego jak Strażnicy Marzeń?
Bardzo znana bajka.
Oj, to chyba, my chyba nie znamy.
Dziadek Mróz.
Po angielsku to będzie...
Grandpa Ice.
Dobrze!
Tak!
Jack Frost!
Jej!
Jack Frost! Jack Frost!
I to jest właśnie ten film i to jest bardzo piękny film, ponieważ jego ojciec ginie w wypadku samochodowym
Ale piękny film!
i rodzi się jako bałwan.
<laughs> On czy go ojciec?
No ojciec.
A topnieje?
A w postaci bałwanka.
Ja właśnie nie pamiętam, bardzo dawno to oglądałem.
Ja bym go cały czas w lodówce kitrał.
O! Ej, mam ogólnie ochotę obejrzeć wszystkie te filmy teraz.
Ja też. Znamy już zwycięzcę, podliczyliśmy punkty i uwaga, uwaga.
Remis. Mamy remis w tym odcinku.
Remis. Nie ma ogólnie trzeciego miejsca. Jest ex aequo.
Uuu.
Miejsce drugie i jest to Wika i Fausti, co oznacza, że Bartek wygrywa 2 stówki.
Drugie.
Jej!
Woohoo!
Fajnie, będzie na prezenty świąteczne.
A wy napiszcie w komentarzach, jakie filmy świąteczne najbardziej lubicie i do zobaczenia jutro.
Także, o. Cześć!
Pa!
Pa!